Zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz zdobyć na swoje konto w Fortnite darmowe skiny i sprawdźmy, ile nas jest. Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed chwilą zapraszam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz do wejścia na mojego Instagrama Wezivek. Oprócz tego, widzowie, zapraszam was również do używania mojego kodu w sklepie z przedmiotami, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Byłbym wam serio, ale to serio mega, mega wdzięczny, ponieważ naprawdę jest to dla mnie ogromne wsparcie. Ponadto każdy komentarz o treści ściana serduszkuje, także piszcie w komentarzu ściana, a ja wam przypnę serduszko, a w dzisiejszym filmie opowiem wam troszeczkę o darmowych nagrodach ze świata gry Fortnite oraz troszeczkę o informacjach, jakie się pojawiły w internecie ostatnio na temat świata gry Fortnite właśnie. Także zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, a więc coś, co myślę, że wielu, wielu graczy ucieszy, między innymi mnie to na przykład ucieszyło, ponieważ ja jestem z tych osób, które, no może was to dziwić widzowie, ponieważ nagrywam na YouTubie Fortnite'a, ale jestem z tych właśnie osób, które mają troszeczkę słabsze komputery, no i troszkę mniej miejsca na komputerach, także generalnie no to to was na pewno ucieszy, jeśli jesteście również z takiego grona osób, ponieważ generalnie Fortnite zredukuje po prostu to, jak szybko się gra pobiera oraz to, jak po prostu, widzowie, będzie ona płynnie chodziła i dodatkowo zredukuje również to, ile będzie zajmowała miejsca na dysku, więc po prostu cała gra będzie przyjemniejsza po prostu do gry, a oprócz tego będzie mniej zajmowała miejsca na dysku i to naprawdę fajnie, no bo serio obecnie ten Fortnite naprawdę strasznie dużo miejsca zajmuje, naprawdę, naprawdę. I ja pamiętam, jak no nie ważył on 1/3 tego, co teraz waży, więc serio widzowie, teraz ten Fortnite naprawdę na dysku sporo, sporo miejsca zabiera i naprawdę fajnie, że Epic stwierdziło, że coś z tym zrobi. Dobra widzowie, a tutaj Shina na Twitterze wstawił najważniejsze daty, które spotkają Fortnite w najbliższe, można powiedzieć, no praktycznie pół roku. No i teraz wam o tym opowiem. Więc Fortnite OG, który się pojawi oczywiście 2 listopada, myślę, że to nie jest ogólnie zaskoczenie. No oprócz tego, no to update tego po prostu Fortnite'a OG odbędzie się 12 listopada. Potem 1 grudnia będzie rozdział 6 w Fortnite, a następnie 10 grudnia będzie pierwsza aktualizacja w tym rozdziale. Potem w styczniu, 14 stycznia będzie druga aktualizacja w tym rozdziale. Potem oczywiście 4 lutego będzie kolejna aktualizacja, a potem będzie sezon drugi, który odbędzie się 21 lutego. Następna aktualizacja będzie dopiero w marcu i będzie to aktualizacja 34.10, a potem kolejna aktualizacja będzie 25 marca i będzie ona ogólnie się nazywała 34.20. Więc są to najważniejsze daty, które się po prostu wydarzą w Fortnite w najbliższym czasie. No i warto je sobie zapamiętać, żeby po prostu wiedzieć, co mniej więcej się będzie działo w danym momencie w Fortnite. Dobra widzowie, a więc generalnie to w poprzednim odcinku wspominałem wam o McLarenie Senna, który miał się pojawić w Fortnite, ale generalnie no to posiłkowałem się jakby zdjęciami z internetu po prostu oryginalnego auta, ponieważ no za bardzo nie mieliśmy go po prostu odskryptowanego. I teraz właśnie został odskryptowany i prawdopodobnie już teraz jest w grze, jak wy to oglądacie, Albo się pojawi na dniach, ponieważ zazwyczaj jak coś jest odskryptowane, no to zazwyczaj na dniach się pojawia w Fortnite, więc bardzo możliwe, że już jest dostępny w grze, albo będzie dopiero jutro na przykład. Mamy cztery style: Doctor Doom, Iron Man, Pandora's Armor Doom i War Machine. No i ogólnie, tak jak powiedziałem, są to style do McLarena, no i ogólnie cały jego pakiet będzie kosztował 2800 V-dolców, więc naprawdę, naprawdę fajnie i dajcie znać, czy będziecie go kupowali. A jeśli tak, no to przypominam oczywiście o moim kodzie w sklepie, czyli kodzie Weziv w sklepie w Fortnite. A ponadto dzisiaj, widzowie, jak to nagrywam, czyli dla was wczoraj, no to były problemy z serwerami, dokładnie tak. No i możliwe, że na przykład się zalogowaliście na Fortnite'a, no i widzieliście, że nie macie nic w szafce, wasz level był równy 0 i tak dalej, albo po prostu w ogóle nie mogliście wejść do gry. No i właśnie gracze wczoraj coś czegoś takiego doświadczyli i niektórzy się serio wystraszyli, no bo jakby wchodzicie na swoje konto w Fortnite, a tam nic nie ma, więc serio, serio było to przerażające. Na szczęście, no to tak jak powiedziałem, była to zwykła awaria serwerów i możliwe, że Epic na przykład da nam jakieś po prostu emotki czy coś takiego w zamian właśnie za tą awarię. Ostatnio nam na przykład nie dali za opóźnienie aktualizacji, teraz znowu awaria, więc możliwe, że rzeczywiście Epic się przekona do pomysłu, żeby coś nam dać za darmo, jeśli chodzi po prostu o taką jeszcze dodatkową nagrodę za te wszystkie awarie, ponieważ Epic zawsze lubiło to robić, no i możliwe, że rzeczywiście takie coś dostaniemy za darmo z okazji tego, że po prostu no coraz częściej te awarie w Fortnite się niestety zdarzają. Ale widzowie, nie niestety, a na szczęście, no to mamy darmowy pakiet, o którym wam jeszcze chyba na tym kanale nigdy nie mówiłem. Jest to pakiet dla telefonów, no i generalnie pakiet się nazywa Catalina, no i po prostu wystarczy sobie pograć na telefonie, no i generalnie jest to właśnie kolaboracja z powrotem, no jakby Fortnite'a na telefony, no i ogólnie no to po prostu ten pakiet jest totalnie za darmo. No i wystarczy sobie tam chwilkę pograć na tym telefonie, nie pamiętam dokładnie, ile tam expa trzeba było zdobyć, ale pamiętam, że niedużo. No i po prostu w ten sposób będziecie mogli zdobyć ten pakiet za kompletnie, kompletnie darmo. No i widzowie, śpieszcie się, no bo jakby, no możliwe, że to niedługo zniknie. Oprócz tego, no to z darmowych skinów, no to chciałbym jeszcze przypomnieć o tym, że ma być Symbiote Cup. Symbiote Cup, no to będzie to właśnie taki turniej, w którym będziemy mogli wygrać dwa skiny Venomów, również totalnie za darmo, na wszystkie platformy. Oprócz tego, no to chciałbym również przypomnieć, że mamy coś takiego jak PlayStation Plus i również PlayStation Plus Pack wchodzi do Fortnite'a i tam jest cały zestaw, który pewnie widzicie mniej więcej teraz na ekranie i będzie go można zdobyć właśnie totalnie za darmo, jeśli macie PlayStation Plusa, jeśli nie macie, no to będzie wystarczy pożyczyć od jakiegoś znajomego. Dodatkowo, no to chyba nie muszę przypominać, że jest coś takiego jak skin Felina, który jest za 50 leveli konta w Fortnite i dodatkowo ma on mnóstwo styli za odpowiednie rangi na rankedach, no i ma również w zestawie kill-off. Także no jest to już kolejny darmowy skin, który można zdobyć, no i tak naprawdę już, widzowie, powiedziałem wam o 5 darmowych skinach, które można zdobyć w Fortnite, więc naprawdę, naprawdę kozacko, ponieważ jak widzicie, tych nagród jest naprawdę, naprawdę dużo. Oprócz tego, no to z takich darmowych nagród, jakie mamy w Fortnite, oprócz oczywiście tych nagród Fortnitemares, No to są takie nagrody na przykład jak te nagrody na Twitchu za zdobywanie puzli, po prostu będziemy mogli otrzymać ekran wczytywania również Fortnite Koszmarów Czar. Więc to również bardzo, bardzo fajna informacja. No i naprawdę wydaje mi się, że mega, mega fajnie w ogóle wszystko to wygląda w tegorocznym Halloween w Fortnite. No i dajcie znać, widzowie, jak wam się podoba właśnie ta cała aktualizacja z Fortnite Koszmarów Czar 2024, ponieważ mi szczerze naprawdę, naprawdę się podoba. No i dajcie znać właśnie, jak wam się gra w tego Fortnite'a właśnie w tej aktualizacji, ponieważ mi się wydaje, że jest to jeden z lepszych eventów halloweenowych wszechczasów. No i nie wiem, czy wy również podzielacie to zdanie. Także koniecznie dajcie znać w komentarzach. Oprócz tego w komentarzach również możecie napisać, widzowie, ściana, a ja wam wtedy przypnę serduszko, także każdy komentarz o treści ściana serduszkuję. A dodatkowo, widzowie, zapraszam do zostawienia łapki w górę pod tym materiałem, jeśli doceniacie moją pracę i to, że codziennie o godzinie 15:00 macie na tym kanale najnowsze wiadomości ze świata gry Fortnite. Oprócz tego zapraszam również do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem na tym kanale, ponieważ aż 70% osób, która ogląda ten kanał, go nie subskrybuje, także kliknijcie w ten czerwony guzik tam na dole i dołączcie do 30% osób, które oglądają ten kanał wraz z subem i dzwoneczkiem. A dodatkowo, widzowie, no to zapraszam również do używania mojego kodu w sklepie z przedmiotami, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Byłbym wam serio, ale to serio mega, mega wdzięczny, ponieważ dla mnie jako dla twórcy jest to naprawdę ogromne wsparcie i naprawdę, naprawdę mega mnie tym wspieracie, widzowie. A oprócz tego, no to zapraszam również na mojego Instagrama Weziwek. Byłbym naprawdę również mega, mega wdzięczny, gdybyście weszli na tego Instagrama i zostawili na przykład followka. No i co, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i jeśli tak, no to nie zapomnijcie zostawić tej łapki w górę, a ja się już oczywiście będę z wami żegnał. Trzymajcie się, no i cześć.